Radio Elka.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
W tym tygodniu temat dla reportera to wyjątkowo ostatnie wydanie. W studio jest już prowadzący program Jarek Adamek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jest jeszcze w studio numer 2 Marcin Hausek z newsów.
Dzień dobry, kłaniam się.
Marcinie, chyba ty zaczynasz.
Ja zaczynam i niestety sprawdziła się reguła, że w środę następuje dość gwałtowny wzrost liczby zakażeń wirusem SARS-CoV-2. W kraju pozytywny wynik testu otrzymało wczoraj 12 361 osób, a w regionie 96 i to 3 razy więcej niż we wtorek. Wśród nowych zakażonych jest 16 mieszkańców powiatu wolsztyńskiego, 16 mieszkańców Leszna, po 13 osób z powiatów kościańskiego, leszczyńskiego i rawickiego, 10 z gostyńskiego, 8 z górowskiego i 7 ze wschowskiego. Ministerstwo Zdrowia potwierdziło także zgony 8 mieszkańców regionu. Z powodu chorób współistniejących zmarło 3 mieszkańców powiatu rawickiego, jedna osoba z Leszna i jedna z powiatu górowskiego. COVID-19 był przyczyną śmierci 2 osób z powiatu gostyńskiego i jednej z powiatu kościańskiego. Jeszcze ważna informacja dotycząca testów na koronawirusa w święta. Pojawiły się informacje, że punkty wymazowe mogą być w święta nieczynne. Dementujemy. Przez święta mobilny punkt naprzeciwko Leszczyńskiego Szpitala będzie działał w godzinach od 9 do 12. Tam testy wykonają osoby, które otrzymały zlecenie od lekarza lub wracający z zagranicy. Natomiast komercyjne testy, na przykład dla tych, którzy chcą wyjechać i potrzebują negatywnego wyniku, robione będą w punkcie diagnostycznym przy szpitalu w Gostyniu, ale tylko przez 2 godziny od godziny 8 do 10.
Dziękujemy bardzo, warto o tym pamiętać. Jest artykuł na lk.pl, gdyby tam gdzieś państwo chcieli sobie o tym przypomnieć, kiedy nagle ktoś na przykład sobie jutro postanowi pojutrze wyjechać za granicę. Nie wiem, czy są tacy ludzie, którzy sobie dzisiaj na takie rzeczy pozwalają, ale gdyby, kto bogatemu zabroni, komercyjnie można sobie taki test wykonać. No i co, Patrycja, zaczynamy.
A telefon milczy, wszyscy wiesz, te uszka tam lepią.
Bo nikt nie wie, na jaki numer dzwonić.
65 529 55 29 to jest numer do naszego studia. No i Jarek czeka na wasze telefony. Dzwońcie do niego.
Tak jest. A uszka dzisiaj dopiero będziesz lepić?
No to trudne pytania zadajesz.
My mamy wczoraj polepione uszka, pierogi.
Moje już się polepiły.
Kutia zrobiona.
Ale miałam tutaj od rana słuchaczkę na antenie, która o godzinie chyba 6:30 wstała, żeby zacząć tam przygotowania kuchenne.
No.
O, także dzielnie walczą nasi słuchacze, no i masz już telefon.
U nas też. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Przed chwilą jechałem drogą dożynkową, ale w stronę, nie wiem, czy później się odbija, chyba w stronę Reja. Tam jest na narożniku, przed torami jest lustro.
Mhm. Mhm.
Te lustro jest po prostu zbite.
Znowu?
Jest znowu. Przed 2 minuty temu jechałem i widzę, jest zbite.
No, parę dni temu mieliśmy telefon w sprawie lustra zbitego i zdaje się, że ono zostało naprawione, bo chyba był sygnał, że jest. Nie wiem, ktoś chyba się bardzo brzydko bawi tam w tych okolicach.
Nie wiem, czy było naprawione, bo tam dawno nie jechałem, a dzisiaj przed chwilą jechałem i jest zbite lustro.
Mhm. Dobra, dziękujemy.
Właśnie wyjeżdżałem i po prostu będzie ciężko tam dojechać jest.
Jasne. Dziękujemy panu bardzo. Rzeczywiście to jest takie miejsce, gdzie lustro jak mało gdzie jest potrzebne. No, dajcie znać, bo mówię, chyba nawet ktoś ze słuchaczy dzwonił, ale głowy sobie nie dam uciąć, że naprawiono je. No i jeżeli tak się stało, to wytrzymało może tydzień, co mnie rozbija w tym dniu dzisiejszym. Takim bardzo niby, że dobrzy jesteśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja za pośrednictwem waszego ukochanego radia chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim dużo zdrowia, żeby te święta były radosne dla wszystkich słuchaczy i dla wszystkich pracowników Radia Elka. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo. A życzyła pani
Dziękujemy bardzo.
Monika, wierna słuchaczka.
Monika, dziękujemy.
Pozdrawiamy pani Monika, wszystkiego dobrego na święta.
Dziękuję. Pozdrawiam również. Wszystkiego dobrego.
Dla pani też dobrego przygotowania i dobrego święta. Dzisiaj, jutro, pojutrze, w niedzielę, ale mamy tego świętowania. Ale przynajmniej wszystko się może zje tym razem. <laughs> 65 529 5529. Czekamy. No to musisz, Patrycja, poopowiadać, co tam gotujesz dobrego na święta. Chwal się.
Gotowanie mnie nie jara, ale to lustro mnie zastanowiło, bo temat lustra w temacie dla reportera dość często się pojawia. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę.
Tak, tak, widzę, że sprawnie zboczyłaś z tematu.
I ten 2020 jakiś taki... <laughs> No nie chciałam tego powiedzieć głośno.
Tak, to annus horribilis, jak to się ładnie mówi.
Ale jest piękny filmik instruktażowy w internecie a propos lustra i a propos planów sylwestrowych. Nie wiem, czy miałeś okazję widzieć.
Nie, to musisz...
A tam jeden pan pokazuje, jak to, wiesz, tańczy się solo, wystarczy tylko duże lustro w domu, no bo zakaz wychodzenia, prawda, zero imprez.
A, i że tak całkiem solo.
No tak, no jak już jesteś całkiem solo, a jednak Sylwester zobowiązuje do tego, żeby zatańczyć, a chciałoby się jednak zatańczyć jakiś układ choreograficzny z kimś, no to wiesz, tam lustro pokażę ci, nauczę cię, spokojnie, wszystko przed tobą.
Takie rzeczy jak układy choreograficzne solo parę razy w życiu wprowadzałem, ale za każdym razem ochrona mnie wyprowadzała.
<laughs>
65 529 5529 to nasz numer telefonu. Słuchajcie, no w sprawach wszelakich, bardzo jakichś takich interwencyjnych, chociaż dzisiaj no też uprzedzam, bo dzisiaj urzędy są pozamykane, więc to trudno będzie przekazać dzisiaj i załatwić te sprawy. Swoją drogą uważajcie tam na Dożynkowej Reja w takim razie, bo nie wiem, kiedy ta naprawa nastąpi. My oczywiście to przekażemy, no ale
Na przykład jak ktoś chce się pochwalić, że mu tam ryba wyszła <laughs> na patelni odpowiednio, <laughs> nie na patelni odpowiednio, no to też możecie zadzwonić do Jarka.
głowy nie dam. Z wanny ewolucja nastąpiła już.
Jarek tam o kulinariach lubi pogadać.
Bardzo.
I masz telefon, zobaczymy w jakiej sprawie, a właściwie usłyszymy.
Dzień dobry. Nie mamy.
O, że głucho.
65 529 55 29 to jest numer do studia Radia Elka. Próbujemy raz jeszcze, bo ktoś wisi na telefonie.
Ktoś próbuje. Radzimy się nie zniechęcać. Może się uda, może jest jakiś tam gdzieś ten kabelek źle przeskakuje w centralce. 65 529 5529, śmiało w różnych sprawach. Ja jeszcze co tak z takich praktycznych informacji dzisiaj, proszę Państwa, przypominam, nie obowiązują godziny dla seniorów. Więc jeżeli ktoś młodszy, a pilnie nagle mu się przypomni, że mu się bułka tarta skończyła, to może po 10. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam z Raciborza.
Witamy.
Zdrowych, wesołych świąt dla Elki, całego zespołu, bo aż z Raciborza do was dzwonię, pozdrawiam i dalej taką audycję. Jeszcze szczególnie chciałbym pozdrowić z Rawicza panią z Urzędu Miasta, gdzie zgłasza się awarię,
A, to ten pan z Rawicza, który zawitał na święta do Raciborza.
który jest, świętuje w Raciborzu z wnukami i
A, no to po śląskie święta w takim razie, jak rozumiem.
tak.
To
Ja po śląsku,
tam makówki się je na Śląsku, taki.
na kubki na Śląsku, tak, ja.
Tak jest.
I pozdrowienia szczególne do koleżanki pani Wandzi z Rawicza.
Dziękujemy, mam nadzieję, że
Stały słuchacz nawet w Raciborzu was słyszy.
przez internet na całym świecie można nas słuchać.
Oczywiście.
Możecie nawet do nas zadzwonić z Nowej Zelandii, oczywiście jak wam nie szkoda pieniądza na to, żeby się do nas dodzwonić. Ale pozdrawiamy pana bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego, życzymy.
I cały Rawicz pozdrawiam i całe Leszno, Radio Elkę, panią Wandzie i panią z urzędu, gdzie się zgłasza awarię. Dziękuję.
Dziękujemy, miłego święta tam na Śląsku.
Do usłyszenia.
I to tam są też fajne tradycje kulinarne, tak właśnie te makówki. To jest bardzo fajne takie ciasto, można powiedzieć.
A ty mistrzem w czym jesteś, jeżeli chodzi o świąteczne kulinaria?
No to się okaże w tym roku, tak?
<laughs> Czyli czy rodzina się nie utruje?
Jak się zacznie próbować. Ale parę rzeczy jest, ryby już stoją od 2 tygodni, się marynują, a dzisiaj jeszcze coś tam będzie na świeżo, a jutro pieczenie przede wszystkim.
<laughs> Halo, halo, jest słuchacz.
Dzień dobry.
Dzień dobry, halo, dzień dobry.
Witamy.
Panie Jarku, CC w Kościanie posprzątało, że nie ma ani jednego papierka. A ten Neonet, bagan, jak był, tak jest. Ja jeden pracownik mi powiedział, żeby ten, co zgłosił, to by mu giry w dupę powyrywał.
Czyli gdzie ten bałagan?
Bałagan w dalszym ciągu, oni tam w ogóle, tam same biznesmeni robią.
Ale w którym miejscu? Bo tak nie, trochę mamy zniekształcony sygnał.
No mam, no i tu jest CPN, to jest ten, nie CPN, przepraszam, to jest Kaplan, a taki długi blok jest, to jest Neonet, jest tam.
Mhm.
I na zapleczu z tyłu, tam jest też droga publiczna.
Mhm, to już wiem gdzie.
No.
No dobra, no jak posprzątali w całe miasto, to może i kiedyś tam dotrą.
Panie Jarku, pana chyba żaden człowiek nie zastąpi.
Mm.
Pan jest idealnym <laughs> dziennikarzem.
Nie ma. Dziękuję panu bardzo. Wszystkiego dobrego.
Zdrowych, spokojnych świąt.
Wszystkiego dobrego dla pana i dla całego Kościana. Dla tych, co tam te śmieci też mimo wszystko. No może posprzątają. No teraz mieli żniwa przedświąteczne. W świętach to tylko zwroty.
Dzień dobry, witam słuchaczy, wszystkiego dobrego na święta, przede wszystkim zdrówka dla wszystkich słuchaczy i dla całej redakcji Radia Elka.
Dzień dobry, witamy.
I chciałem podziękować za szybką realizację tej trzeciej płytki w Krzycku Wielkim na chodniku.
Dziękujemy. A tak, to się należą podziękowania.
Widziałem, że wczoraj już układali. Nie wiem, czy zdążą zrobić do świąt dzisiaj jeszcze, czy pracują, ale widziałem, że wczoraj dokładali płytkę.
No to ma się ku dobremu. Dziękujemy panu bardzo.
No, dziękuję.
Podziękowania oczywiście niniejszym emitujemy.
Ale musisz przyznać, że hasło trzecia płytka to brzmi tak trochę kosmicznie, nie?
Dziękujemy. Trzecia płyta w dyskografii Miejskiego Zarządu Dróg Powiatowych.
<laughs> Też. Numer telefonu do nas 65 529 55 29. Zobacz, 1/3 płytka, tyle radości. Jest telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzwonię z życzeniami dla najlepszego radia pod słońcem, dla Radia Elka.
Bardzo panu dziękujemy. Jak nam miło. Naprawdę czerwienimy się lekko, ale jest nam niesamowicie miło. Skąd pan do nas dzwoni?
Dzwonię dokładnie z Sielczy koło Jarocina.
Aha, no to Sielcza koło Jarocina, tak?
Małej Bydgoszczy.
To może pan jeszcze kogoś pozdrowić.
To pozdrawiamy serdecznie.
To pozdrawiam całą rodzinę od Wiesława, wszystkich pracowników RBP Stal w Jarocinie.
O, czyli wszystkich kolegów z firmy, jak rozumiem.
Poszło. Wszystkiego dobrego na święta.
Tak, ja sam.
Dziękujemy panu bardzo serdecznie. Dzisiaj taka audycja troszkę inna, taka miła, ale ci powiem, że tak miło jest.
Że nostalgia cię chwyta za serce, że takie ciepełko.
Nie wiem, czy widziałaś, na parkingu stoi taki samochód, który jest taki nietypowy, tak? W sensie nie nasz.
Ale że u nas?
No u nas taki stoi.
No coś tam, a się zastanawiałam, kto to tym przyjechał.
I ja tak szedłem i tak się chciałem zobaczyć, czy tam kartki nie ma takiej, panie Jarku.
Że to dla ciebie auto. <laughs>
<laughs> Panie Jarku, dziękujemy, gwiazdo. Dzień dobry, kolejny telefon.
O, jest telefon.
Halo?
Dzień dobry, witamy.
Czy pani nas słyszy?
Ja słyszę, a czy to jest Radio Elka?
My panią też. Dokładnie tak, to jest Radio Elka, czyli już jesteśmy na płaszczyźnie porozumienia, słuchamy panią.
Ja chciałam tylko złożyć życzenia. Takie od serca. Zdrowych, szczęśliwych, błogosławionych świąt. Dla wszystkich, dla Radio Elka. I tak bardzo się bałam, że się nie dodzwonię. Dlatego może jeszcze zdenerwowana. Ale ja wiem, że cuda przed Wigilią się zdarzają. I to jest prawda, bo Pan i całe Radio Elka już dawno jest cudem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. A skąd pani do nas dzwoni?
Z Wilkowic.
Z Wilkowic. I pani...
I ja, aha, jeszcze aby powiem, że z Wilkowic i ja przeżyłam COVID-a, mimo że w zeszłym roku przeszłam straszną operację na otwartym sercu.
O.
Czyli mam prawo się tak zachować chyba.
No pewnie, to rzeczywiście można powiedzieć, że miała pani trudny, ale no, per saldo dobry rok.
To jest cud. Nie boję się powiedzieć. To jest cud.
Bardzo pani dziękujemy. Ja myślę, że takich osób, które właśnie obawiają się tej choroby, taki telefon też bardzo wiele znaczy. Wszystkiego dobrego pani życzymy.
I oczywiście życzymy też cudów wam codziennych.
Już pani nie ma. Wszelakich.
Rozglądajcie się bardzo uważnie dookoła, bo te cudy są na każdym, te cuda są na każdym kroku.
Tak, pewną uważność trzeba mieć dla nich, ale tak, jak ktoś chce się... A niech będzie dzisiaj taka trochę audycja, ktoś się chce cudami w życiu dzielić, to też niech do nas dzwoni.
I jest telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Jarku.
Witamy.
Jestem stałym słuchaczem waszej redakcji ze Wschowy i chciałem wam właśnie z tego tytułu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Pomyślności, zdrowotności, wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Wschowa się kłania.
Dziękujemy pięknie, naprawdę bardzo nam miło. Pozdrawiamy Wschowę.
No.
Wschowa to już troszkę inna tradycja kulinarna, przypominam, tam już takie bardziej wschodnie przysmaki królują. U mnie zresztą też będą wschodnie przysmaki. Dzień dobry.
Dzień dobry. A ja bym chciała podziękować panu Jarkowi za co najmniej raz w miesiącu pomoc w ważnych, pilnych tematach dla mnie, jak i dla innych. I podziękować Radiu Elka, redaktorowi muzycznemu za to, że w końcu może ja dojrzałam do tej muzyki i trochę się ona zmieniła, bo niedawno, parę lat temu mówiłam, nie, nie, to jeszcze nie radio dla mnie, a dzisiaj mówię sobie fajnie. Kiedyś, kiedy jechałam samochodem, mówię, o, to chyba znowu Elka, a dzisiaj mówię, o, Elka. Także dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy pani bardzo.
Pozdrawiam.
Kamil Łukaszyk, myślę, że nas słucha bardzo uważnie.
Nasz redaktor muzyczny.
Tak, Kamil, no dzisiaj akurat go tutaj nie ma, ale myślę, że jest na nasłuchu. Pewnie się za chwilę odezwie na jakichś platformach komunikacyjnych. Kamil, pozdrawiamy cię bardzo, słyszysz pochwały, jest dobrze, dobrą muzykę nam tutaj tworzysz.
Halo, halo.
Nie, nic, już dziękuję, przepraszam.
A nie ma sprawy, oczywiście, my też bardzo dziękujemy.
No czasem zdarza się takie po prostu.
<laughs> Już, a może już załatwiliśmy, po prostu pani mówi, lampa nie świeci, dzwoni, a w tym momencie lampa świeci.
Próbujemy teraz.
Odbierzmy szybciutko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja również dziękuję Państwu za audycję i za to, że jesteście od rana do wieczora i nawet w nocy. A z okazji świąt Państwu, wszystkim słuchaczom, wszystkim dobrym aniołom, którzy gdzieś tam za rogiem czekają, żeby wyciągnąć dobrą rękę, składam najserdeczniejsze życzenia z okazji Bożego Narodzenia. I żeby to Boże Dzieciątko każdemu po prostu dało wszelkich łask. Tych łask, których każdy potrzebuje na co dzień i na te święta, żeby nawet samotni czuli się szczęśliwi. Dziękuję.
Dziękujemy pani bardzo. Skąd pani do nas zadzwoniła? O, już pani nie ma.
Nie, co pan mówił, bo nie zrozumiałem.
Skąd pani do nas dzwoni?
A ja z pięknego miasta Gostynia.
A no po prostu w tym momencie wszelkie ciepłe uczucia lecą w stronę Gostynian. Dziękujemy pani bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. No i teraz, proszę państwa, dajcie nam chwilę, bo musimy zarobić na chleb. Mała przerwa.
Rozczuleni jesteśmy waszymi telefonami.
Tak, dobrze nam ta przerwa zrobiła, bo tak trochę odetchnęliśmy, bo już wzruszenie nas zaczęło tak dopadać, a tu trzeba profesjonalnym być.
Ale prosimy o jeszcze, telefony mogą dzwonić pod numer 65 529 55 29. Trwa jeszcze temat dla reportera Jarku.
Wszelkie sprawy, naprawdę. Nie, że się tutaj tak napominamy o podziękowania i życzenia, ale można też zgłaszać problemy. Niektórzy przy świętach nawet są bardziej tacy uważni i spostrzegawczy. Na przykład moja żona jest zawsze bardzo spostrzegawcza, jak choinkę się ustawia, że źle, że nie ten kąt, że nie w tę stronę, że krzywo i że lampki niekoniecznie.
Ale ktoś musi być spostrzegawczy. No to wiesz, to nie może być inaczej.
Tak, bardzo ją za to chwalę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy pana.
Proszę pana, ja chciałem spytać o taką sprawę. Byłem kiedyś honorowym dawcą krwi.
Mhm.
Zdałem ponad 60 litrów krwi i mam tytuł od prezydenta zasłużony dla zdrowia narodu.
Mhm. Mhm.
Często się spotykam w przychodniach, że jakiś ubek, komunista bez kolejki wchodzi, bo jak wyciągam tą czerwoną legitymację, no to każdy myśli, że to jakaś partyjna.
Mhm.
Epitety i tak dalej. No,
Naprawdę ludzie...
człowiekowi jest przykro, że zdał te 6 wiader krwi i jeszcze dostaje obelgi za to.
Tak. O Jezu. Naprawdę 30 lat po upadku komuny ludzie myślą, że jak się wyjmie czerwoną legitymację, to jest się członkiem partii komunistycznej. Nie, nie, to jest, dla mnie to jest niesamowita historia. Ale może są tacy, którzy no nie honoru, w sensie nie szanują honorowych dawców krwi, czyli uważają, że nie, że się nie należy, ale należy się. Honorowym dawcom należy się bardzo.
I my oczywiście bardzo pozdrawiamy i szanujemy wszystkich honorowych dawców krwi.
Jeszcze, proszę pana, spotkałem się z takim czymś, że w prywatnym gabinecie pielęgniarka mi powiedziała, że w prywatnym gabinecie tą legitymację tak się mogę podetrzeć.
No bardzo, no ja nie wiem, jak jest w prywatnych firmach rzeczywiście.
Jak to jest?
Myślę, że powinny szanować. Ludzie medycy powinni szanować honorowych dawców krwi. Jeżeli nie szanują, to bardzo źle o nich świadczy. Chciałbym powiedzieć, że można by zmienić gabinet, no ale to chyba nie jest tak łatwe, jeżeli idzie o specjalistów.
No właśnie.
Dziękujemy panu bardzo. No taki trochę gorzki głos, ale bądźmy dobrzy dla dawców.
Życzę państwu wesołych świąt, zdrowych, rodzinnych.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego, dziękujemy bardzo. Tam się coś działo w tle jeszcze, tak.
Słuchacz radia nie przyciszył, także gorąca, jeszcze tak, jakieś głosy, tak, ktoś tam się głośno krzątał.
Ale tam jeszcze w tle się działy jakieś przygotowania przedświąteczne, tak.
Także pamiętajcie o tym, że jak już dzwonicie do Jarka, to radyjko przyciszone i słyszycie Jarka w swojej słuchawce telefonu. Masz kolejne połączenie.
Patrycję też słyszycie. Halo, dzień dobry.
Radio Elka.
Tak.
Ja chciałabym życzenia złożyć zdrowych, spokojnych świąt dla całej redakcji Radio Elka, wszystkich słuchaczy Radia Elka, a szczególnie mieszkańców Piotrowic. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Życzenia z Piotrowic. Śliczna miejscowość, śliczna wioska. Czasem mi tam roweruję tamtędy.
A ja tam pieszo chodzę.
Och, to ty lubisz długie marsze.
Tak, bardzo.
Dziękujemy. Bardzo, słuchajcie, naprawdę nam jest bardzo miło dzisiaj dostawać od państwa te wszystkie miłe słowa, bo to tak widać, że ta nasza robota komuś się przydaje. 65 529 5529 i czekamy.
I dobrze, że jesteśmy dla siebie życzliwi, że ta życzliwość, ona jednak w ludziach jest.
To prawda, przy świętach i niekoniecznie, ale w Wigilię zwłaszcza, choć przypominam, Wigilia to jest taki bardzo specyficzny czas, bo czasem, jak to mówił mój kolega, żebyśmy się z tej miłości nie pozabijali. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Chciałem spytać, bo mam takie nietypowe ogłoszenie, zgubiony aparat słuchowy można ogłosić?
Do naszego sekretariatu proszę zadzwonić.
To dla inwalidy? Aha.
Numer telefonu 65 529, a potem 5 6 7 8, czyli tak po kolei jak cyferki lecą. 5 6 7 8.
Dobrze.
To jest sekretaria, tam może pan uzgodnić te wszystkie szczegóły techniczne.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję.
A jeżeli ktoś z państwa słuchaczy znalazł, no to też dajcie nam znać, to może szybciutko to załatwimy. 65 529 5529.
To mówisz, że ten samochód nowy ci się marzył?
Jeszcze
<laughs>
niekoniecznie,
Wizualizuj, wizualizuj. Jak się nie udało teraz, to może za rok.
ale
<laughs> Ktoś tam coś postawi na podwórku.
jest, lubię być zaskakiwany tak, przez rzeczywistość nagle.
Ale z drugiej strony, jak już marzyć, to z rozmachem, prawda?
Tak mam, tak mam, tak mam.
No to, no właśnie, no. Taka jest zasada.
65 529 5529, jeszcze przez 5 minut naszej audycji. Wszelkie sprawy, pytania. Przypominam też Państwu, to wrzuciliśmy tę informację przed chwilą, że troszkę inaczej będą kursować autobusy komunikacji miejskiej w święta, znaczy nie będą kursować w święta po prostu. Dzisiaj do 16 tylko jeżdżą, więc jak macie zamiar jeszcze gdzieś dojechać szybko na cmentarz albo do sklepu, albo gdzieś tam do znajomych, to do 16 można miejską komunikacją, a potem przez 3 dni autobusy MZK nie jeżdżą. To taka informacja praktyczna, żebyście się po prostu Państwo jutro nie zdziwili, że stoicie na tym przystanku, stoicie, śnieg już, prawda, po kolana,
To jest informacja zdrowotna. Kalorie wtedy nie będą się odkładać, bo to wiesz, zjesz i potem przymusowy spacer. Nie, że wozisz 4 litery, tylko jednak trzeba tam jakiś wysiłek <laughs> wykonać.
a tak. Oj tak, przymusowy spacer mile widziany.
Czyli informacja zdrowotna.
Będzie się jutro rzeczywiście działo. Dzisiaj też po południu.
Telefon do studia 65 529 55 29. Jarek Adamek w temacie dla reportera jeszcze czeka na wasze telefony przez najbliższe 4 minuty.
Tak jest. I dzwońcie, bo cóż tam, Patrycjo, no ja to tylko, wiesz, dzisiaj to albo o ubieraniu choinki, <laughs> albo o jedzeniu i o sprzątaniu jeszcze niestety.
Zobaczymy, z czym dzwoni kolejny słuchacz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę panią, ja wczoraj słuchałem właśnie jarmark i był ten grzejnik elektryczny do sprzedania i bym chciał mieć
Trzeba zadzwonić do naszego sekretariatu po szczegóły tej oferty.
A przypominamy numer do sekretariatu.
Numer telefonu do sekretariatu 65 529 5678. Sekretariat Radia Elka udzieli takiej informacji.
7, 7, ile?
Otwarty dziś do 16.
Ile? 7, 8, 6 końcówka?
5, 6, 7, 8.
Dobrze, nie pani powoli mi.
Dobrze.
Jeszcze raz. 65 529 5, 6
Tak. Tak. Już 5, 6, tak.
7, 8.
7, 8. Dziękuję bardzo.
Tak jest.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo i życzymy panu, żeby pan nabył ten grzejnik i grzał się, bo zima jeszcze nie wiadomo jaka nas czeka. Podobno za 2 dni ma się zmienić, ma być chłodniej.
No to delikatnie.
65 529 5529. Ciekawe kto teraz i w jakiej sprawie. Dzień dobry. Cisza. Halo?
Drodze z Książęcego Lasu do...
Prosimy raz jeszcze, bo nie było słychać początku wypowiedzi.
Chodzi mi o tą duktę leśną, o której pan Jarek mówił 2 dni temu, która prowadzi z Książęcego Lasu i tam później jest nad tą Eską taki wiadukt.
Aha. Mhm.
Otóż to jest droga pożarowa i to jest po prostu ten wiadukt zrobiony po to, żeby straż pożarna mogła przejechać.
Dla strażaków.
Zresztą tam później dalej zrobili ten wiadukt, przejście przez tory kolejowe.
Mhm.
Natomiast przy okazji chciałbym po prostu powiedzieć, że przydałoby się, jakby to powiedzieć, aktualizacja mapy.
Tam tras rowerowych, łąki. Próbowałem przez las przejechać do Rydzyny.
Mhm.
No i niesamowicie się namęczyłem po prostu, bo w tej chwili te wszystkie dukty, które kiedyś tam prowadziły, w tej chwili zniknęły jak gdyby, nie?
Mhm. No tak, ma pan rację.
Także żebym taki... Przydałoby się zaktualizować tą mapę tych po prostu ścieżek rowerowych, zwłaszcza w tym rejonie.
Tras rowerowych wokół Leszna. Dobrze, do Centrum Informacji Turystycznej przekażemy te sugestie. No, trzeba będzie po prostu zainwestować w nowe mapy, ale co szkodzi, no może jakoś znajdą pieniądze na to. Dziękujemy bardzo i dziękujemy za to wyjaśnienie dotyczące tego dla mnie bardzo tajemniczego wiaduktu, czyli to jest, widzicie państwo, fajnie.
Dziękuję również.
Ale strażacy, bardzo ich pozdrawiamy zresztą, bo oni też dyżurują całe święta, żeby państwo bezpiecznie je obchodzili, więc tak przy okazji pozdrowienia dla wszystkich strażaków. Dzień dobry.
Prosimy przyciszyć radio.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Ja chciałam pozdrowić wszystkich osób, które was słuchają i moją mamę.
Dziękujemy, a mama ma na imię?
Jadwiga.
Panie Jadwigo, pozdrawiamy bardzo serdecznie. My także do córki się dołączamy. Święta spędzają panie razem czy osobno?
Razem, razem.
Razem. No to miłego przygotowywania, gotowania, żebyście się kochały i nie pokłóciły dzisiaj.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy. Ja wszystkim zresztą państwu życzę, żeby się nie pokłócić w Wigilię, bo zawsze mnie to strasznie tak jakoś, że się w Wigilię kłócimy. A czasem jest powód, no mój Boże, mój Boże.
I jeszcze jeden telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam pozdrowić szczególnie panią Patrycję <laughs> i powiedzieć, że ma piękny śmiech, bo kiedyś ją ktoś za ten śmiech krytykował, a to jest taki pozytywny po prostu śmiech, że pozdrawiam serdecznie, no nie tylko panią Patrycję, ale całe Radio Elka i życzę zdrowia, wesołych świąt.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego życzymy. Pogody, ducha, radości i zdrowia.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo.
Ja jeszcze w imieniu męskiej części załogi Radia Elka dodam, że Patrycja nie tylko śmiech ma piękny, <laughs> aczkolwiek śmiech rzeczywiście taki jest homerycki.
Dziękuję.
Na Jareczka zawsze można liczyć. Jarek, audycja twoja się już kończy, a ponieważ ta ostatnia audycja, temat dla reportera przed świętami Bożego Narodzenia, to ty jeszcze musisz jakieś takie słowo podsumowania zrobić, albo kilka słów.
Coś może rzeknij ładnego.
Kilka słów. No, słuchajcie, kochani, taki dzień jak dzisiaj, taka audycja jak dzisiaj, kiedy bardzo wiele osób dzwoniło i takie pozytywne słowa mówiło, że to, co robimy, jest takie ważne dla państwa i że pomagamy i że czasem ta lampa, o której mówimy, się zaświeci, a ta dziura się zapełni, no to nas napędza. No i to jest taka rzecz, która sprawia, że chce nam się codziennie bardzo rano z ochotą do pracy lecieć. Tego wszystkim zresztą państwu życzę, bo to jest to, co mamy w tej pracy wszyscy, że z radością do pracy idziemy, że nie, że o Jezu, znowu trzeba do roboty, tylko ciekawe, co nas dzisiaj spotka i jaki telefon dzisiaj dostaniemy. Słuchajcie, na święta życzę wam tak jak powiedziałem, żebyśmy się z tej miłości nie pozabijali, czyli żebyśmy właśnie mieli dla siebie więcej wyrozumiałości w tych trudnych godzinach tuż przed Wigilią, a i po Wigilii, a i w czasie Wigilii, a i w święta. Ja zawsze mam takie życzenia dla wszystkich moich znajomych, że im na te święta życzę świętego spokoju. Także wszystkim Państwu świętego spokoju, dobrych świąt. Słyszymy się w poniedziałek 28 o 9:15. Do usłyszenia.